Witam, z tej strony Maxim1980. Dziś jest cyklu 15 minutówek. Zademonstruję Wam grę Lost Planet Extreme Condition. Jest to gra ze stajni Capcom. Jest to gra dosyć stara, także ona nie posiada trofeów. Ale jest osadzona w dość fajnym uniwersum. Tutaj chodzi o jedną planetę, o planetę EDN. Ale nie chcę Wam tutaj opowiadać na temat fabuły. Jak Was zainteresuje ten tytuł, to pogracie sami. Mamy tutaj wstawkę, takie demko. Ja Wam chwileczkę tego demka dosłownie pokażę. Jak widzicie, te demko jest zrobione tak no średniawo. Jeżeli chodzi o stronę graficzną, skipnijmy tutaj te pomniejsze demka. I zaczynamy taki prolog. Ja pokazuję Wam sam początek gry. Gra jest grą TPP, tak jak widać, czyli z widokiem za pleców bohatera, ale też nie do końca. Jest tu troszkę inaczej niż w niektórych strzelaninach, bo tak jak widzicie, przez kawałek czasu sterujemy celownikiem, dopiero później nam się postać obraca. Mamy tutaj obroty o 90 stopni. Mamy tutaj możliwość zmiany broni, mamy tutaj możliwość zmiany widoku na troszkę bliższy lub na taki jakby z celowniczka, taki uproszczony FPP. Możemy się czaić, chodzić jacyś skuleni, tak bardziej przykurczeni, gdzieś tam czaić się. Mamy tą linkę do podciągania się, która pomaga nam dostać się na wyższe kondygnacje. Jak widzicie, gra jest dość słabo graficznie zrobiona. Znaczy nie jest tak źle, jeżeli chodzi o ten prolog. Zaraz skończymy ten prolog, zobaczycie, ta grafika jest lepsza w dalszej części gry, już w normalnych misjach. Tutaj na początku powiem szczerze, co do tych postaci jest średnio. Tutaj musimy poczekać, aż gościu wysadzi klapę. Dobra, teraz nasza kolej. Śmigamy na dół. Możemy się też podciągnąć do góry. Ok. Mamy tutaj pierwszy kontakt z Akridem, czyli z obcym. Tutaj chodzi, wybijamy Między innymi tutaj taką grupę obcych. Jako ciekawostkę tutaj zaznaczę, że ci akrydzi, czyli ci obcy, posiadają specjalne punkty wrażliwe na ciele, które są zaznaczone właśnie w kolorze żółtym, pomarańczowym bądź czerwonym. Także jeżeli walczymy z jakimś większym akrydem, to sugerujcie się tym, że musicie właśnie w te wrażliwe punkty strzelać.
Activate the data post. We can use it to confirm the platoon rendezvous point.
Tutaj mamy takie kokony, z których te obcy wychodzą. Ja sugeruję zawsze w pierwszej kolejności, jeżeli mamy taką możliwość i nic nas nie żre po boku, rozwalać właśnie tutaj te spawn pointy, bo w nich tutaj odradzają się ci kosmici, także radzę to tutaj robić. Zbieramy tutaj takie punkciory, które odnawiają nam życie. Jeśli mamy punkty, życie nam się tutaj odnawia. Dobra. Mamy tutaj datapady, które musimy aktywować. Są to takie jakby checkpointy. Przy nich się odradzamy. Co tutaj nam się dzieje? Pojawił się nam wielki akrid. Mamy chwilową taką stawkę. I bang, bang, bang z kapiszonu. Bang, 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 bang. No i chyba nie podobało się to naszemu większemu koleżce. Ja tutaj skipnę te demko. I tutaj musimy spierniczać, bo on ma nas na hita. Także prolog wprowadza nas tutaj w ten świat, który przyjdzie nam grać. Gra z racji, że jest grą bardzo starą, można ją dostać dość tanio, a oferuje dość, dość fajną rozrywkę. Ten system tutaj sterowania nie jest zły, jest dosyć fajnie zrobiony. Animacja też, jak widzicie, jest na dość nawet fajnym poziomie. Lecimy tutaj. Spierniczamy, żeby nas ten brzydki, zły robak nie przerobił na swoją karmę. Spierniczamy, spierniczamy. Tutaj jeszcze sobie zerkniemy, co on robi. Tam nasi do niego próbują strzelać. Dobra, odblokujemy tutaj jeszcze jeden datapad.
No i mamy tutaj mechy, tak zwane w tej grze VS-y, które możemy obsługiwać. Jak widzicie, w tym momencie wzrasta nam energia życiowa, jesteśmy bardziej odporni ze względu na to, że VS-y mają pancerz. Mamy tutaj takie dopalacze, że możemy wyżej skakać. No i brzydki, zły robal nam tutaj się pojawia. Zaraz postaramy się tutaj go trochę ustrzelić. Tak jak mówię, tutaj starajcie się w te żółte czy tam pomarańczowe punkty. Jak widzicie, jest taka posoka po trafieniu w ten punkt. Także nie marnujcie amunicji na strzelanie mu po pancerzu czy tam gdziekolwiek. Tylko w przypadku większych akridów właśnie zawsze strzelamy w te czułe punkty. Dobra, i mamy tutaj następną wstawkę. Tak jak mówię, tutaj to uniwersum jest dość fajnie zrobione. Fajne są tutaj te stroje. Fajna jest tutaj fabuła. Ja wam tutaj skipnę to, żeby wam nie psuć za bardzo gry. Drugie demko też wam skipnę. No i zaczynamy pierwszą misję. I jak widzicie, tutaj już graficznie jest lepiej.
You should be able to use that VS. At least it beats walking.
Dobra, wejdźmy sobie do VS-a. Tu już jest bardziej klimatycznie, już jak zaczynamy tę misję. Jest więcej o wiele efektów. Tutaj zaraz zobaczycie, czy tam te wybuchy, czy ten śnieg tutaj wirujący. Spotykamy następne kokony obcych.
There should be a data post in the vicinity. If you find it, be sure to activate it. The data post holds small deposits of thermal energy, so you can refuel at active ones.
Musimy uważać, żeby nam się nie przegrzało te działka. Tak jak mówiłem i radziłem wam, starajcie się w pierwszej kolejności rozpieprzać te kokony. Mamy tutaj inny rodzaj obcych. Robimy im kuku na muniu. Tam mieliśmy jakąś amunicję, ale nie możemy ją z poziomu mecha wziąć, czyli tego VS-a. I mamy następnego Akrida, troszkę większego. Jak widzicie, te wrażliwe punkty są na pomarańczowo. Możemy mu odciąć kończynę, ja tutaj spróbuję to zrobić. Widzicie, zmienia się to w kolor czerwony. Jednej kończyny się pozbył. Drugiej kończyny się pozbył. I lejemy mu po dupce. Ok.
Dobra, wchodzimy do tego budynku. Niestety VS-em nie wejdziemy, także musimy wysiadkę zrobić. Przy okazji sobie zbierzemy trochę amunicji. O, mamy shotguna, czyli troszkę inną broń. Tutaj oczywiście mamy też granaty. Tego arsenału tutaj dość trochę jest.
Make sure to use your light in the dark.
No i wchodzimy tutaj do jakiegoś tam garażu. No, shotgun dość nawet daje poweru. Ja spróbuję przez chwilę zagrać z tym widokiem z oczu. Jak to tutaj się gra. No niestety przy zbieraniu przedmiotu przełącza nam się z powrotem widok TPP. Przełączmy się z powrotem i lejemy w kokon.
All over the place, Wade. You need to get a peeing crowd to the source.
Rzućmy granat. Widzicie, tutaj te wybuchy dają radę. Zmieńmy sobie z powrotem na karabin i rozprawmy się tutaj z tymi akridami. Jak widzicie, jest dość solidna dawka akcji, trochę adrenaliny. Rozpieprzamy kokon, żeby nam się na nowo nie odradzali tutaj. Rozpieprzamy nowy kokon. Tam jest jeszcze jeden. Ja się postaram w pierwszym momencie do niego dotrzeć. Ok. Jeszcze jeden na suficie. Także powiem szczerze, że tutaj mimo tego, że ta gra jest dość stara, to gra się dość przyjemnie. Dość fajnie. Nie jest to jakieś toporne. No może grafika nie jest taka jakaś mega, no ale tutaj ja się nie czepiam. Jak na stary tytuł.
You've activated the data post. Now that it's online, you can check the map with your PDA.
Także jak ktoś lubi strzelaninki, to tak jak widzicie, możecie się zainteresować tą grą. Ja jak zwykle ocenę zostawię wam w przypadku 15-minutówek, bo to od was zależy, czy tą grą się zainteresujecie, czy ją olejecie. Ja wam tylko pokazuję, jak to wygląda w praniu.
Equipment like weapons or even a VS might be buried underneath the snow.
Mamy tutaj, dokopujemy się do broni, do rocket launchera, czyli do bazuki. Inaczej zrobimy, wymienimy tego shotguna na karabin, bo jednak wolę grać karabinem niż shotgunem. Jakaś tutaj rozpadlina, żebyśmy nie wpadli. Rzućmy jakiś granat. Kaboom. UPIA, motherfucker. Spróbujmy rocket launcherem, jaki to ma power. No, dość trochę ma. Tylko trochę się przeładowuje. Spróbujmy go tutaj w dupkę. Ok, skończyła nam się amunicja, ale jak widzicie, jest dość nadwyrężony ten stworek, bo już mu się na czerwono dupka robiła. Także tutaj rozwalamy go do końca. I lecimy zobaczyć, co będzie dalej. Shotgun, dobra, weźmy sobie ten shotgun jako drugą broń. Następny rocket launcher, ale ja go tutaj oleję. I widzę, że tutaj się będziemy musieli wspiąć. No niestety w podskoku nie da się podciągnąć. Dobra, gameplay powoli się kończy. Także 15 minut tutaj mija. Ja będę się z wami powoli żegnał. Także jeśli możecie, to komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie macie subskrybowanego mojego kanału. W ten sposób jak zawsze mnie wspieracie. No i wybierzcie sobie dla siebie, widzicie, jak to wygląda, czy chcecie ten tytuł, czy nie chcecie tego tytułu. Także trzymajcie się, na razie, hej i mam nadzieję do następnego razu. Na razie.